W związku z Dniem Wszystkich Świętych na drogach i w rejonach samych cmentarzy będzie można dostrzec więcej umundurowanych policjantów, których głównym zadaniem będzie zapewnienie bezpieczeństwa dojazdu i powrotu z cmentarzy. W wielu miejscach zmieniona zostanie organizacja ruchu, wprowadzone zostaną zakazy parkowania oraz drogi jednokierunkowe. Zmiana organizacji ruchu zostanie wprowadzona w dniu 30 października w godzinach późno wieczornych, a przywrócenie poprzedniej stałej organizacji nastąpi w dniu 4 listopada do godziny 12. Przy cmentarzu parafialnym na ulicy Kolskiej jako tymczasowy parking dla kierowców dojeżdżających w rejon cmentarza wyznaczono wschodnią nitkę Trasy Warszawskiej, kierunek Koło – Konin. Ulica Kolska będzie ulicą jednokierunkową do skrzyżowania z ulicą Świętojańską. Przy cmentarzu komunalnym ulica Działkowa i Staromorzysławska będą drogą jednokierunkową z zakazem zatrzymywania się po obu stronach. Natomiast ulica Harcerska od skrzyżowania z ulicą Staromorzysławską do skrzyżowania z ulicą Sosnową będzie drogą jednokierunkową z zakazem zatrzymywania się po lewej stronie. Przed wyjazdem warto zapoznać się ze zmianą organizacji ruchu, która umieszczona jest na naszej stronie internetowej. Prosimy wszystkich przemieszczających się na cmentarze o stosowanie się do wprowadzonych zmian w organizacji ruchu oraz do poleceń wydawanych przez funkcjonariuszy. Młodszy aspirant Sylwia Król, oficer prasowy Komendanta Miejskiego Policji w Koninie.